Dozorca na statku kosmicznym nie wie jeszcze, że będzie musiał pozbyć się nie tylko śmieci, ale także prawdziwych kosmitów. To jest film Arka Przetrwania. Zaczynajmy. W przyszłości zasoby naturalne na Ziemi są poważnie wyczerpane, a ludzie są na skraju przetrwania. Rząd światowy postanawia przenieść część ocalałych na inną planetę, zwaną Nową Ziemią. Tylko nieliczni będą mieli szczęście. 19 miliardów ludzi zostanie w tyle i umrze z głodu. Kolejny statek kosmiczny podróżuje na Nową Ziemię. Dziewczyna o imieniu Hayley zostaje siłą zabrana na pokład. Wszyscy pasażerowie muszą natychmiast udać się do komory kriogenicznej. Admirał Adams mówi pasażerom, że są ostatnim tysiącem ludzi, którzy mają szansę rozpocząć nowe życie. Ukochany mężczyzna Hayley, Noah, odnajduje ją. Dowiadujemy się, że młoda kobieta jest w ciąży. Co więcej, jest córką admirała Adamsa. Ale jej chłopak Noah jest tylko pasażerem na gapę. Aby dostać się na pokład statku kosmicznego, udaje młodszego dozorcę. Hayley leży w specjalnej kapsule i zapada w kriogeniczny sen. Za pół roku ma obudzić się na Nowej Ziemi. Wkrótce zasypiają wszyscy pasażerowie. Nie śpią tylko pracownicy obsługi, w tym Noah. Poznaje on mechanika o imieniu Clay. Mężczyzna jest zawodowym żołnierzem i doświadczonym podróżnikiem kosmicznym. Statek wykonuje skok kwantowy i osiąga hiperprędkość. Oficer ochrony Stanley mówi, że będzie tutaj dowodził, ponieważ admirał Adams jest w stanie snu kriogenicznego wraz z innymi pasażerami. W jego zespole jest 6 pracowników medycznych, 6 inżynierów, 5 oficerów ochrony i 5 dozorców. Tak się składa, że Noah jest na tej samej zmianie co Clay. Musi wyczyścić 2 toalety i posprzątać statek kosmiczny. Reszta pracowników obsługi ma więcej szczęścia. Na razie nie muszą nic robić. Dlatego Clay ciągle pije coś ze swojej piersiówki i odpoczywa razem z innymi pracownikami. Statek kosmiczny przebył połowę drogi do Nowej Ziemi. Stanley zauważa, że ktoś próbował dostać się do reaktora. Na statku kosmicznym słychać dziwne dźwięki. Stanley znajduje Noah w toalecie i prosi go, aby został jego szpiegiem i dowiedział się, co się dzieje. Rzeczywiście dzieje się coś dziwnego. Wygląda na to, że ktoś stale obserwuje personel statku kosmicznego. Robak wpełza do butelki piwa jednego z mechaników o imieniu Shady. Mężczyzna bierze łyk, nie zauważając tego. Shady znajduje swojego towarzysza Blue. Ten czuje się bardzo źle i krzyczy z bólu. Mężczyzna ma również straszne mdłości. Czarna ciecz rozpryskuje się na twarzy Blue. Wygląda na to, że teraz i on jest zainfekowany. Tymczasem Noah znajduje niezwykle skuteczny detergent i przypadkowo rozlewa go na stół. To prawdziwy kwas. Facet kończy sprzątanie i udaje się do swojej kabiny. Widzi, jak Clay wchodzi do przedziału reaktora i przygotowuje jakąś niebezpieczną mieszankę chemiczną. Mechanik zauważa, że jest obserwowany. Noah myśli, że Clay jest sabotażystą, który próbuje stworzyć bombę i wysadzić statek kosmiczny. Noah zostaje schwytany i zamknięty w jednej z kabin. Ten sam płyn, który zrobił Clay, zostaje wlany do jego ust, a to Zwykły bimber. Okazuje się, że na statku kosmicznym nikt nie produkuje materiałów wybuchowych. Zamiast tego Clay po prostu produkuje zwykły bimber, używając domowej roboty urządzenia. Trzyma to w tajemnicy przed przełożonymi. Większość kolegów Claya wie o tym i często z nim pije. Noah zostaje poproszony o zachowanie tego w tajemnicy. Po krótkim namyśle chłopak zgadza się. Wkrótce zespół świętuje urodziny jednego ze współpracowników o imieniu Ortega. Po pijanemu dyskutują o swojej przyszłości na nowej planecie. Nikt nie wie, co ich czeka. Ortega udaje się na poszukiwania Blue, który zaginął wcześniej. Mężczyzna stoi w ciemnym korytarzu. Ortega podchodzi do niego, ale ten ją atakuje. W międzyczasie Clay w końcu dowiaduje się, że Noah nie jest dozorcą, ale raczej pasażerem na gapę, który nielegalnie wszedł na pokład statku kosmicznego. Chłopak wyznaje, że zrobił to, by nie stracić ukochanej. Clay zgadza się dochować tajemnicy. Stanley i jego zespół znajdują szczątki Shady'ego. Wygląda na to, że ten człowiek eksplodował. Dosłownie. Ludzie dochodzą do wniosku, że na statku kosmicznym ukrywa się maniak. Oficerowie i mechanicy wyruszają na poszukiwania Blue i Ortegi, którzy zaginęli. Noah również im pomaga. Wkrótce Clay odnajduje Ortegę. Niestety, młoda kobieta nie wykazuje oznak życia. Ludzie dochodzą do wniosku, że Blue jej to zrobił. Stanley zbiera niewielki oddział dobrze uzbrojonych żołnierzy. Clay wraz z kilkoma członkami załogi odnajduje Blue. Mężczyzna chce udać się do kajuty, w której w swojej kapsule śpi admirał Adams. Clay próbuje powstrzymać swojego kolegę. Blue wygląda jednak jak mutant zombie, dlatego rzuca się na jednego z żołnierzy i odgryza mu część ciała. Żołnierze natychmiast sięgają po broń. Dr Susan Chambers postanawia przeprowadzić autopsję, aby zrozumieć, dlaczego Blue zmienił się w mutanta zombie. Widzi, że jelita mężczyzny są wypełnione jakąś nieznaną substancją. W rzeczywistości Blue nie ma już żadnych narządów wewnętrznych. Zamiast tego ma coś przypominającego czarną galaretkę. Stanley wraz z mechanikiem o imieniu Tick oglądają nagrania z monitoringu. Widzą, że pierwszym zarażonym był Shady. Najwyraźniej później pasożyt wydostał się z jego ciała i zainfekował Blue. Dr Chambers informuje zespół o wynikach autopsji. Wygląda na to, że obcy pasożyt kontrolował ciało i umysł Blue. Ma DNA, które całkowicie różni się od ludzkiego. Dr Chambers przeprowadziła badania i odkryła, że na statku kosmicznym jest jeszcze jeden pasażer, który nie ma biletu. Jest nim Noah. Stanley chwyta za broń i chce aresztować chłopaka. Jest pewien, że to Noah przyniósł pasożyta na statek kosmiczny. Jednak Clay broni chłopaka. To prawda, Noah popełnił przestępstwo i jest tu nielegalnie, ale nie jest terrorystą. Stanley jednak i tak chce zamknąć chłopaka. Nagle wszystkie ciała przywiezione do kostnicy wracają do życia. Jeden z mutantów atakuje Stanleya i zaraża jego ciało obcym robakiem. Ludzie używają swoich karabinów maszynowych, ale niewiele to pomaga. Wycofują się do zbrojowni.
Stanley powraca do życia jako mutant. Otwiera zamknięte kabiny pozostałych członków załogi i zaczyna infekować ich wraz z innymi zombie. Wkrótce na statku kosmicznym rozpętuje się prawdziwy, krwawy chaos. Kule z karabinu maszynowego nie robią mutantom krzywdy, dlatego Clay sugeruje użycie miotaczy ognia. Ponownie walczą z krwiożerczymi zombie. Niestety ludzie dowiadują się, że nawet miotacze ognia tak naprawdę nie szkodzą tym stworzeniom. Ludzie są zmuszeni uciekać do przedziału bezpieczeństwa. Mutant Stanley chwyta Claya i chce go zarazić. Na szczęście Noah pojawia się na czas i ratuje swojego towarzysza. Pozostali przy życiu członkowie załogi barykadują się na posterunku ochrony. Muszą wymyślić plan, jak pozbyć się mutantów i uratować pozostałych pasażerów. Noah sugeruje użycie szybu wentylacyjnego, aby dostać się do kabiny admirała Adamsa. Być może on wie, jak poradzić sobie z tym całym szaleństwem. Pozostali zgadzają się z nim. Noah wczołguje się do szybu. Clay używa hologramu, by poprowadzić chłopaka do kajuty admirała. Clay, Tick i dr Chambers zostają w przedziale bezpieczeństwa. Tick zaczyna panikować, modlić się i błagać o przebaczenie. Mężczyzna wyznaje, że to on przyniósł obcego pasożyta na statek kosmiczny. Tick myślał, że pasożyt szybko zabije wszystkich na pokładzie. Sam chciał umrzeć z powodu obcego pasożyta. Ale dlaczego to zrobił? Tick wyjaśnia, że był przeciwny zaludnianiu nowej Ziemi, ponieważ ludzie z pewnością zrujnują ją w taki sam sposób, w jaki zrujnowali swoją rodzimą planetę. Noah nie ma o tym pojęcia, dlatego z powodzeniem dociera do kajuty admirała Adamsa i wyprowadza go z kryosnu. Dowiedziawszy się od chłopaka, co dzieje się na statku kosmicznym, admirał budzi oddziały elitarnych żołnierzy. Dowiaduje się również, że to Noah jest ojcem nienarodzonego dziecka Hayley. Adamsowi bardzo się to nie podoba, ale co można teraz z tym zrobić? Admirał i jego oddział żołnierzy uzbrajają się w broń laserową. Tymczasem mutanci docierają do posterunku ochrony. Clay i dr Chambers walczą z nimi. Tick w ogóle nie opiera się zombie i szybko staje się jednym z nich. Używając broni laserowej żołnierze odcinają mutantom kończyny, ale nawet tej taktyki nie można nazwać skuteczną. Mutanci dość szybko wykańczają żołnierzy i otaczają admirała Adamsa. Zdając sobie sprawę, że nie ma innego wyjścia, admirał chwyta granat. Rozlega się eksplozja. Walcząc z jednym z zombie, Noah pryska mu na twarz detergentem przypominającym kwas. Jego ciało całkowicie się rozpuszcza. Noah chwyta jeszcze jedną butelkę z cudownym detergentem i pędzi do Claya i dr Chambers. W międzyczasie kawałki mutantów łączą się i stają się jednym wielkim potworem. Pozostali przy życiu ludzie chowają się w warsztacie Claya, gdzie wcześniej robił bimber. Noah mówi im, że detergent może być użyty przeciwko mutantom. Wykorzystując ten płyn, nasi bohaterowie robią specjalną mieszankę paliwową do miotaczy ognia. Mutanci również nie tracą czasu i uruchamiają reaktor na pełną moc. Wygląda na to, że chcą jak najszybciej dotrzeć na nową planetę.
Clay, Noah i Chambers z powodzeniem testują swoją kwasową mieszankę na mutantach. Jest jednak pewien problem. Bohaterowie zauważają, że mutanty zaczęły zarażać pasażerów śpiących w kapsułach. Clay wysyła Noah, by uratował Hayley, podczas gdy on i dr Chambers powstrzymują atakujące kreatury. Noah wyprowadza swoją ukochaną z kryosnu i razem udają się do kapsuły ratunkowej. Clay i dr Chambers pomagają im uciec przed zombie i giną w walce z wielkim potworem. Potwór dogania Hayley i Noah w hangarze. Chłopak walczy z nim, używając miotacza ognia z kwasem. Widzimy, że Clayowi udało się przeżyć. Kontaktuje się on z Noah i mówi mu, że poświęci się, aby ponownie uruchomić reaktor. Dzięki temu statek kosmiczny eksploduje i wszyscy mutanci giną. Noah i Hayley dostają się do kapsuły ratunkowej na czas. Para dociera na nową ziemię. Wydaje się, że są bezpieczni, ale w rzeczywistości tak nie jest. Bohaterowie widzą, że populacja planety jest już zainfekowana. Teraz zamieszkują ją mutanty i gigantyczne potwory. Jeden z mutantów widzi Noah i Hayley i natychmiast zaczyna ich gonić. Chłopak chwyta miotacz ognia. Są gotowi do walki.